Dzień dobry panowie spod znaku Panny. Będzie czytanie dla Was horoskopu na miesiąc październik 2020. W razie co zapraszam Was też do filmu tak zwanego wstęp, żeby posłuchać energii przewodnich tego miesiąca. Karty potasowałam, wypadły dla Was, teraz tylko przetasuję i zrobimy rozkład. Czemu się tak smucicie? <clears throat> Coś się martwicie. Z taką energią wchodzicie w październik. U niektórych panów coś nie wyszło w sprawach finansowych, w sprawach zawodowych. Chociaż nie jest tak źle, jakbyście, u niektórych oczywiście, jakby się Wam wydawało, to na pewno jest taki scenariusz. Gdyby co, odrobicie pewne sprawy. Jeżeli były jakieś straty, to koniec miesiąca po prostu jawi się też czymś nowym. Jeżeli była strata pracy, tak, to również pojawiają się tu bardzo szybko energie na nowy wakat. I teraz tak, co jeszcze? Być może część z Was martwi tutaj sytuacja jak gdyby rodzinna, sytuacja na przykład ojca. Może też być taka kwestia, że jakieś pieniądze zainwestowaliście w biznes również lub na leczenie właśnie mężczyzny istotnego w waszym życiu. Więc przepraszam Was bardzo. Piesek się tutaj pomaga wyjścia. Okay. To na pewno. Część z Was ma też pewne energie, które trochę spędzają sens powiek, jeżeli chodzi, to tak emocjonalnie właśnie podchodzicie, jeżeli chodzi o w ogóle na przykład spadek, ojcowiznę, tutaj jakieś te sprawy będą wchodziły też w grę w miesiącu październiku. Powiem Wam szczerze, że naprawdę nie jest tak źle, jak Wam się wydaje. Troszkę tutaj będzie jakiś zawirowań właśnie jeżeli chodzi o sprawy zawodowe dla tych panów, którzy są czynni zawodowo.
Natomiast dobrze, dojdę po kolei do tego. Chciałabym najpierw może zacząć jeszcze od sytuacji, że takiej, że środek października jak gdyby zaczyna się dopiero tak rozwojowo, tak? Czyli dopiero jakieś dostajecie wiadomości na przykład, na które czekacie, dopiero zaczynacie działać w sytuacjach, kiedy byliście być może zblokowani, dopiero wtedy jak gdyby jesteście widoczni we własnym działaniu w każdej sferze. Wtedy macie też i za sobą ludzi, za sobą macie, za swoimi plecami, o to chodzi też pomoc, wsparcie. Potraficie też wyjść z inicjatywą, bierzecie też sprawy w swoje ręce. Być może też część z Was będzie miała tutaj w ogóle propozycję nowego biznesu, propozycję rozszerzenia też swoich umiejętności. Być może pojawi się tu osoba wspólnika. Natomiast koniec miesiąca jest dwojaki. I teraz tak, to są energie też dla wielu osób, widzę. I teraz dla jednych panów powiem świetnie, naprawdę, świetnie. Więc te zmartwienia, które jak gdyby są na początku miesiąca, one pięknie się ulatniają. Zaświeci Wam słońce, dosłownie. Będzie jakiś sukces, będziecie mieć to oczywiście wypracowane też swoją pozycją, swoją pracą, swoimi działaniami, tą całą pracą, którą włożyliście dotychczas, więc super, jest powodzenie pewnych planów, fajnie. Dodatkowo możecie też właśnie zdobyć te pieniądze, które na przykład należało Wam się ze spadku, należało Wam się z jakiejś darowizny, należało się z jakiegoś podziału, należało się może z jakichś zysków, które macie z firmy, tak, lub jakieś odprawy. Uzyskujecie też nowe możliwości. Niektórzy z Was zdobywają pieniądze na przykład na mieszkanie, dom, też budowę. Więc to, na co też cierpliwie czekaliście, jak gdyby pięknie wychodzi Wam naprzeciw i zdobywacie to. Mało tego, pojawiają się też zupełnie nowe drogi, nowe możliwości, na które w ogóle nie mieliście wpływu lub nie myśleliście o nich, że to z tej strony. Więc fajnie. Ale niektórzy z Was, panowie, mają taką tu sytuację, taka się tu maluje, że Ktoś, albo to jest Wasza energia, robi coś w nie bardzo dobrych intencjach, nie bardzo jak gdyby formalnie, prawnie, być może z dozą przekłamania. Więc tutaj odnieście sobie, albo dobrze obserwujcie otoczenie, albo dobrze obserwujcie, mówię, osoby, z którymi na przykład robicie pieniądze lub które winne są Wam pieniądze, lub z którymi musicie się podzielić, dlatego że tutaj będzie ktoś chciał albo zabrać więcej niż mu się należy, kosztem Was. No mówię, albo to są wasze energie, wasze działania. Dostaniecie i tak właściwie to, co będziecie chcieli lub to, co wszechświat myśli, że sądzi, że macie dostać, więc na pewno nie zostaniecie z niczym. Tutaj mówię, dobrze, dobrze się rozejrzeć, dobrze pomyśleć. Być może też u niektórych z Was trzeba zrobić dobry plan. Trzeba ruszyć głową, trzeba też zebrać informacje, trzeba zobaczyć też, czym się dysponuje, jak to wygląda, co można ugrać, tak? I wtedy poruszając się dzięki temu planu, nie tak, wiecie, na szybko, na hura, tylko strategicznie, właśnie dostaniecie to, co Wam się należy lub czego oczekujecie. Część też panów tutaj będzie jak gdyby zdobywała też może jakieś inne umiejętności, jeżeli chodzi o intelekt, jeżeli chodzi tutaj o sprawy też umysłowe. Część osób może będzie się musiała też doszkolić lub zweryfikować swoje wykształcenie, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Być może też będą tutaj szkolenia, będą szkolenia wyjazdowe. Tak, będzie trzeba może wyłożyć jakieś pieniądze na to, żeby podnieść swoje kwalifikacje, które będą potrzebne na to, żeby utrzymać na przykład posadę lub do tych panów, którzy utracili pracę. A mówię, jest na widoku zaraz właściwie szybko nowa. Być może będą musieli też zainwestować tutaj w siebie, tak? I może podwyższenie właśnie kwalifikacji, być może jakiś szybki kurs. I w tym październiku generalnie będzie się działo, będzie ruch, będzie energia i mało tego, ja tu widzę dla niektórych też takie właśnie prezenty od losu, więc też fajnie. Więc na pewno nie zostaniecie z pustymi rękami, więc to jest fajne. Część troszeczkę będzie, wiecie co, część panów będzie takich troszeczkę może zagubionych w przeszłości, będzie wspominać pewne rzeczy. Być może będą to, wrócą do Was jakieś, nie wiem, sprawy rodu, rodziny, swoje sprawy z dzieciństwa, tak, być może tutaj będziecie troszkę sentymentalni, być może to Wy będziecie w pozycji osób przekazujących tradycje, przekazujących historie rodzinne. Będziecie mieć też oczywiście posłuch może u następnych, tak, tych pokoleń swoich, u dzieci, więc tutaj jak najbardziej też będziecie w takiej roli mentora rodu, więc bardzo fajna, bardzo fajna rola. Zachęcam, żeby tu o to dbać, kultywować tradycje rodzinne. Świetnie, ku temu też będzie na pewno okazja. Jeżeli... O, część tu jeszcze panów też nawet ma wyjazdy, takie wyloty typowo, gdzieś za granicę, ale bardziej to są, wiecie co, nie tyle może biznesowe, choć część też Was będzie gdzieś tam coś sprawdzać i będzie może gdzieś wysłana w dalszą podróż, natomiast część też będzie po prostu odpoczywać. Będzie miało jeszcze jakieś wakacje, więc tutaj też jakby wtedy jest też taka uwaga od kart, że jak już pojedziecie na te wakacje, panowie, to żeby sobie dać spokój na przykład z pracą, żeby dać sobie spokój, już nie myśleć o tym, co musicie zrobić, co jeszcze trzeba załatwić, może trzeba wykonać jakieś telefony, tylko po prostu odpoczywajcie, odpoczywajcie i skierujcie się ku rodzinie, bądźcie ojcem, bądźcie wtedy mężem, partnerem, cieszcie się z tego, co macie, bo to jest bardzo, bardzo wtedy cenne i jakby nad tym się skupcie, zostawcie na chwilę to, co musicie zrobić po powrocie. To nie zniknie, tak? Bez tego, bez jakbyś troszeczkę energii, tego udziału Was tutaj się nic nie zawali, wręcz przeciwnie, wszystko zostaniecie, że tak powiem, w dobrej energii. Na co uważać zdrowotnie, moi drodzy, to po prostu ogólnie pokazują się takie dwie rzeczy. Po pierwsze, układ ruchu, czyli w ogóle, tak? Układ kostno-szkieletowy, kostno-mięśniowy, przepraszam, i tutaj też kręgosłup, kolana, nadgarstki, stawy biodrowe, więc tutaj uważać. Również układ pokarmowy. Tutaj niektóre osoby mogą mieć, panowie mogą mieć problemy z nadwagą, mogą mieć problemy trochę z z dietą, więc tutaj też w ogóle powiem Wam, że w tych czytaniach październikowych strasznie dużo znaków i to się pokazuje już nie wiem, który raz, ma tutaj problemy z układem trawiennym, z układem pokarmowym, z jakimiś tutaj dietami. Tutaj coś nie gra w tym październiku, nie wiem, co się zrobiło w tym okresie, natomiast i ten układ ruchu też się pojawia, więc to są takie główne sprawy. Ja Wam powiem też, że głównie w tych układach też, już nie wyłamując z tego układu nerwowego, no to są takie podstawowe układy u nas w organizmie, w których kumuluje się po prostu stres. Kumulują się traumy, stres, napięcia, więc tutaj jak gdyby też uwalniać, umieć jakieś sobie zastosować rzeczy, które Wam służą i pomogą w rozluźnieniu, w medytacji, uspokojeniu, tak? Troszkę panów też tutaj jakby uważać na układ nerwowy, ale to jest naprawdę mała, mała część osób, dlatego że mogą być tu jakieś po prostu bóle głowy też ze względu na zmartwienia, tak? Ze względu na zmartwienia. Więc to jakieś bóle głowy, być może nawet gorączki, bo jakiś wirus może Was, słuchajcie, dopaść, więc tutaj też jest ostrzeżenie tutaj do panów, tak? Uważać na wirusa, bo tu też się może pojawić wtedy i tu też będzie i katar, i bóle głowy, i bóle te mięśniowe też, więc tu takie sprawy grypowe jak najbardziej też. No, dobrze. Dziękuję, to by były historie dla panów. Dbajcie o siebie. Wszystkiego co najlepsze w tym październiku. Trzymajcie się, panowie, panny. Pa, pa.